Cześć, witam Ciebie bardzo serdecznie na tarotowym czytaniu. W tym momencie proszę, żebyś wybrała jedną spośród tych dwóch talii kart, które dla Ciebie dzisiaj przygotowałem, które dla Ciebie dzisiaj mam, a ja za moment powróżę Tobie właśnie z tej talii kart. Którą wybierasz? Pierwszą czy drugą? Już w tym momencie proszę, żebyś w komentarzu napisał, żebyś w komentarzu napisała talię, z której za moment usłyszysz przepowiednię. Pierwsza czy druga? Która jest Twoja? Jeśli wybrałaś tę pierwszą talię, to już w tym momencie robię dla Ciebie takie czytanie, taki układ kart, no i sprawdzę, na co warto zwrócić uwagę, jakie są rady, podpowiedzi na najbliższy czas właśnie dla Ciebie. Mam nadzieję, że jesteś już gotowy, że jesteś już gotowa, no bo w tym momencie takie karty dla Ciebie właśnie stawiam. No przede wszystkim karty mówią tak, że uda Ci się załatwić jakąś taką sprawę finansową, zawodową, coś się dla Ciebie pozytywnie rozwiąże. Jest tutaj w kartach jakaś taka przeszkoda, jakaś taka trudność i tak jakbyś w najbliższym czasie miała dostać pozytywną odpowiedź. Słuchajcie, to może być taka sytuacja, że na przykład dostaniesz to, co wnosisz, to o co prosisz, nie wiem, to może być odpowiedź z banku, to może być odpowiedź od pracodawcy, na przykład to może być jakaś dobra informacja o charakterze urzędowym, chociażby nawet, ale to, co jest takie bardzo ważne i takie bardzo istotne w tym czytaniu, to nie jest nowa sytuacja, to nie jest jakaś nowa rzecz, to jest generalnie takie czytanie, zwłaszcza dla tych osób, które oczekują jakiejś odpowiedzi, bo to Ciebie nie zaskoczy. To znaczy, to będzie dla Ciebie bardzo przyjemne, bo dostaniesz taką pozytywną odpowiedź, natomiast właśnie w niedługim czasie taka odpowiedź do Ciebie przyjdzie. Tak do 2 tygodni, może do 3 tygodni, jakaś taka właśnie bardzo miła, bardzo fajna informacja, wiadomość, ale ona bardziej będzie miała charakter właśnie urzędowy, jakiś taki bankowy, no generalnie instytucjonalny. Poza tym też karty mówią o tym, że jeśli jesteś taką osobą, która poszukuje właśnie pracy, no to tutaj bardzo dobra dla Ciebie informacja, ponieważ ktoś z Twojego otoczenia, takiego bliskiego otoczenia, wskaże Ci jakiś kierunek działania, wskaże Ci jakąś taką drogę, którą jeśli będziesz podążał, którą jeśli będziesz podążała, no to tutaj dla Ciebie jakaś taka nowa perspektywa się będzie otwierała. Bardzo fajne czytanie właśnie dla osób poszukujących pracy, bo tutaj w ciągu 2 miesięcy te karty mówią o tym, że masz szansę właśnie zdobyć taką pracę, która będzie dawała Ci taką satysfakcję. Po pierwsze dlatego, że to będzie praca, która będzie Ci się podobała, a po drugie to będzie praca, która będzie też zaspokajała nie tylko właśnie emocje, ale i również potrzeby finansowe. Bardzo fajne czytanie, ale właśnie warto jest tutaj włączyć się do tego działania. Generalnie jeśli masz jakiś taki też problem właśnie ze znalezieniem pracy, czy właśnie poszukujesz czegoś, podziel się tym z ludźmi z twojego najbliższego otoczenia, bo uważam, te karty pokazują, że Jest ktoś w Twoim otoczeniu, kto będzie w stanie fajnie Tobą pokierować, będzie w stanie Ci pomóc na zasadzie wskazania adresu, czy wskazania jakiegoś człowieka, który się tym będzie zajmował. Poza tym też karty, wiesz, pokazują, że w tym najbliższym czasie będziesz mógł liczyć, że będziesz mogła liczyć na jakieś takie sytuacje finansowe, które będą powodowały to, że Ty będziesz bardziej gromadził niż wydawał. Tutaj generalnie, jeśli chodzi o wydawanie pieniędzy, to nie jest dla Ciebie najlepsze wyjście, dlatego że te pieniądze będą Ci w przyszłości bardzo potrzebne. Na ten moment, tu i teraz jesteś pokazany, jesteś pokazana w karcie gromadzenia, zbierania pieniędzy, które później no, będziesz wykorzystywał, będziesz wykorzystywała dla siebie, no dla takich celów, które są Tobie bliskie, które są Twoimi priorytetami. Ponadto też karty mówią o tym, że przed Tobą jakieś takie też nowe znajomości się pokazują, nowe przyjaźni. Też warto być taką osobą otwartą na nowe kręgi towarzyskie, żebyś się nie blokował, żebyś się nie blokowała, żeby jakby nie być tylko i wyłącznie jakby w jednej strukturze, tylko no właśnie będą przychodzili fajni ludzie, fajne osoby. Warto jest z tego jak najbardziej też skorzystać, ponieważ karty też tutaj pokazują i opowiadają o tym, że masz przed sobą jakieś takie wydatki, ale one będą nie na ten moment, nie na ten natychmiast, <laughs> tylko one będą troszkę później. To też może dlatego właśnie karty mówią o tym, żebyś w najbliższym czasie skupiła się na oszczędzaniu. Tak karty mówią. Bardzo pięknie dziękuję za tę pierwszą część czytania. Jeśli z kolei wybrałaś tę drugą talię kart, to również w tym momencie dla Ciebie robię taki układ kart, no i sprawdzam, na co warto zwrócić uwagę w najbliższym czasie. Pomyśl o sobie, pomyśl o swojej dacie urodzenia. Ja już dla Ciebie w tym momencie te karty wykładam. No cóż, karty mówią, że to jest bardzo, bardzo ważny czas. Po pierwsze dlatego, żeby oswobodzić się, wyjść albo z problemów, albo z jakiegoś toksycznego związku, albo z jakiejś toksycznej relacji, czy toksycznej przyjaźni. Generalnie chodzi o to, że jakaś osoba z zewnątrz albo ciebie zraniła, albo ci coś, nie wiem, <laughs> nagadała, powiedziała, albo no, jej postępowanie było wysoce naganne, ale to spowodowało, że ty jesteś w jakiejś takiej blokadzie energetycznej. Generalnie możesz czuć coś takiego, że no nie wiem, próbujesz iść do przodu, ale ciągle jesteś w tym samym punkcie, że ciągle jesteś w tym samym miejscu, że stoisz w tym samym miejscu. I generalnie karty mówią bardzo mocno o tym, że jesteś w stanie to przełamać, jesteś w stanie to jakby z tego wyjść, dlatego że też karty pokazują, że w momencie, kiedy zaczniesz bardziej inwestować w siebie, że w momencie, kiedy Ułożysz swoje emocje, ułożysz też swoje priorytety, jeśli swojemu życiu nadasz pewne cele, właśnie wcześniej wspomniane priorytety, nagle się okaże, że energia pójdzie do przodu, że dopóki no właśnie jesteś taką osobą, która, nie wiem, żyje w takim zawieszeniu, no bo czekasz na odpowiedź, czekasz na kogoś albo na jakiś ruch innej osoby, no to ciągle stoisz w tym samym punkcie. A tu tarot mówi: nie czekaj, zostaw, odsuń się od problemów, odsuń się od dram innych ludzi, skup się na sobie. Te problemy, te dramaty właśnie innych ludzi, one spowalniają ciebie życiowo. Wiesz, ja jestem osobą, która uważa, że należy pochylić się nad ludzkim problemem, jak masz możliwość pomóc, oczywiście to pomóż. Natomiast jeśli będzie taka sytuacja, że ktoś ciągle i to ciągle będzie mówił o swoim życiu, o swoich problemach, jakby nawet nie zapyta o to, jak ty się czujesz, co u ciebie słychać, to jest taki pierwszy bardzo ważny znak, żeby sobie dać spokój, bo to jest strata czasu, ta osoba to jest zjadacz twojej energii, to może być wampir energetyczny. No i ludzie empatyczni mają taki problem w swoim życiu, że jeśli jest zbyt dużo ludzi w twoim otoczeniu, a ty jakby chcesz się poświęcić i pochylić nad problemami tych ludzi, no to za moment zupełnie nie będziesz miał, nie będziesz miała czasu dla siebie, dla, nie wiem, swojej żony, swojego męża, chłopaka, dziewczyny, rodziny, dziecka. Generalnie chodzi o nadanie pewnych priorytetów w swoim życiu, nadanie pewnych, żebyś nadał, żebyś nadała pewnego celu do swojego życia. Poza tym musisz pamiętać o tym, że energia idzie za uwagą. Jeśli masz przy sobie <laughs> wampirka energetycznego, a wszystko wskazuje na to, że ktoś taki jest w twoim otoczeniu, należy się od takiej osoby po prostu odwrócić. No czasami to są bardzo złożone, bardzo trudne sytuacje, bo może być tak, znaczy o ile, wiesz, nie wiem, koleżanka, którą możesz mieć, ale nie musisz mieć w swoim życiu, to taka osoba nie stanowi problemu, ale czasami jest gorsza sytuacja, bo na przykład matka może być wampirem energetycznym, albo ojciec może być wampirem energetycznym, czasami żona, czasami mąż. No słuchajcie, takie rzeczy się zdarzają w życiu. No i jak sobie z tym radzić? No generalnie radzić sobie w ten sposób, żebyś nie dawał, żebyś nie dawała pożywki, żebyś ograniczył, ograniczyła czas spędzany i czas no taki dawany, bo wiesz, to jest czas, którego nigdy nie odzyskasz. To jest czas, który po pierwsze będzie zmarnowanym czasem, bo taka osoba nigdy ciebie nie doceni, nigdy nie podziękuje za czas poświęcony, a jeśli już nawet to zrobi, to tylko po to, żeby ciebie zachęcić do tego, żebyś jeszcze dłużej spędzał z taką osobą czas. A to w ogóle nie ma żadnego sensu, bo jeśli człowiek nie chce Zmian w swoim życiu. Jeśli człowiek nie chce, nie wiem, żeby wdrożyć jakieś twoje własne, cenne rady, wskazówki, podpowiedzi, jeśli ta osoba tego nie przyjmuje, to nie pomożesz takiej osobie. Możesz stanąć na głowie, <laughs> możesz stanąć na rzęsach, ale czy to coś zmieni? Nie, bo ta osoba chce tylko mówić o sobie, chce tylko skupiać uwagę na sobie, koncentrować twoją energię po to, żeby mieć pożywkę, po prostu. Po to, żeby mieć energetyczny pokarm, jeśli tak to mogę określić. Więc uwaga, uwaga, no w takiej sytuacji na pewno warto jest też palić czarne świece, takie świece, które no, w jakimś sensie odsuwają i też blokują działania takich wampirów energetycznych. No nie wiem, czy uważasz, to już napisz proszę w komentarzu, jak to jest z tobą, czy tak rzeczywiście jest, że ktoś się złapał ciebie, twojej energii. Jak to jest? Proszę, żebyś teraz napisał, żebyś napisała, czy to, co mówię, czy to się zgadza, bo jeśli naprawdę tak jest, to karty bardzo mocno tutaj mówią o tym, żebyś jednak właśnie postawił na siebie. 7 mieczy. Złodziej energii jest koło ciebie, po prostu. Więc proszę, żebyś na to jednak zwróciła uwagę, bo coś takiego tutaj w kartach bardzo mocno widnieje. Warto jest zapalić czarną świecę, żeby zapal ją proszę w intencji, żeby odsunąć przynajmniej energetycznie, bo czasami fizycznie się nie da takiej osoby odsunąć, ale żeby właśnie no, postawić jakiś taki mur między tobą a tą osobą, po to, żeby no, nie zjadła cię na <laughs> śniadanie. Kochani, no właśnie o to chodzi, żeby taka osoba no, miała po prostu jakieś wyznaczone granice i warto jest w tym czytaniu właśnie zrozumieć to, że jeśli zainwestujesz w siebie, tutaj cesarzowa, jeśli pokochasz siebie, jeśli będziesz miał taką wartość, jeśli będziesz miała taką wartość swoją wybudowaną, to też będzie świetna tarcza właśnie przed takimi osobami. Tak tutaj się ułożyły dla Ciebie karty, dlatego warto jest na pewno tutaj coś zadziałać właśnie w takiej konieczności obrony samego siebie, samej siebie. Bardzo pięknie dziękuję za to czytanie. Było mi ogromnie miło się z Wami dzisiaj zobaczyć. Dziękuję Wam za lajki. Napiszcie proszę w komentarzu, co uważacie, co sądzicie na temat tego czytania. Może będziecie potrzebować jakiś rytuał taki magiczny na to, żeby pozbyć się wampirów energetycznych. Jeśli będzie taka prośba, jeśli Was będzie dużo, jeśli będzie dużo takich próśb o to, to ja zrobię taki rytuał, nagram go, pokażę Wam, co robić, jak się bronić, jak się chronić, jak zbudować taką tarczę ochronną przed takimi wampirkami <laughs> energetycznymi. No ale to musicie wy wyjść z inicjatywą. Jeśli będzie taka potrzeba, to oczywiście dla Was taki film również nagram. Za dziś jeszcze raz pięknie dziękuję, wspaniałego dnia. Widzimy się już jutro w kolejnym tarotowym czytaniu. Za dziś pięknie dziękuję. Wspaniałego, miłego dnia. Trzymajcie się, pa pa.